Ja się ogromnie cieszę, bo dla nas każde zainwestowane euro z funduszy europejskich, które poprawia jakość życia, poprawia funkcjonowanie również całego naszego województwa, to ogromna radość i cieszymy się właśnie z takich projektów, które przede wszystkim bezpośrednio służą mieszkańcom. No, miasto Zgierz już w poprzednich perspektywach pozyskiwało dużo środków na chociażby chyba wszystkim nam dobrze znany Park Kulturowy Miasto Tkaczy, który jest taką perełką na, na mapie województwa łódzkiego. Teraz do tego kolejne adresy dołączą, ale myślę, że jeszcze przed panem prezydentem na pewno wiele wspaniałych kolejnych pomysłów i cieszymy się, że właśnie środki europejskie w ramach programu Fundusze Europejskie dla Łódzkiego w ten sposób są nie tylko wydatkowane, bo ja zawsze podkreślam, że to są dobre, mądre, właściwe inwestycje. I mogę tylko pogratulować i myślę, że mieszkańcy Zgierza również się cieszą. To taki zajączek dla nich, można powiedzieć, bo już święta za chwilę, ale bardzo się cieszę i, i mam nadzieję, że to nie koniec jeszcze przed Urzędem Marszałkowskim i panem prezydentem miasta Zgierza wiele ciekawych inicjatyw, które będziemy razem wspólnie przy wsparciu Sejmiku Województwa Łódzkiego realizować. Dziękuję.
Dziękuję Pani Marszałek. Poproszę o zabranie głosu Panią Małgorzatę Grabarczyk, przewodniczącą Sejmiku.
Tak, projekt termomodernizacji jest zawsze bardzo trudnym projektem, także gratuluję panu prezydentowi, który nie boi się trudnych wyzwań i podejmuje się tak trudnego projektu. To jest rzeczywiście tak, że samorząd najlepiej wie, jak się wydaje pieniądze, te pieniądze, które województwo łódzkie może, którymi województwo łódzkie może wspierać samorząd, to wiemy, że trafiają zawsze w najlepsze projekty, ponieważ to samorząd właśnie wie najlepiej, jak je wydawać. Najlepsze projekty są właśnie takie, jak powiedziała pani marszałek, takie, które poprawiają komfort życia przede wszystkim mieszkańców. Zgierz, wiadomo, duże miasto powiatowe, które przez lata było niedoinwestowane, bardzo się zmienia w ostatnich latach i rzeczywiście potrafi z tych funduszy korzystać. My jako Sejmik Województwa Łódzkiego jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy przykładać do tego ręki i oczywiście oferujemy dalsze swoje wsparcie w tych zamierzeniach dla miasta Zgierza.
Dziękuję bardzo. Panie, panie prezydencie, to jest szczególne miejsce na mapie Zgierza. Mamy miasto Tkaczy, mamy tutaj w pobliżu muzeum, park. Jest oczywiście druga też część parku w pobliżu, rzeka Bzura. Oddaję panu głos.
Czekamy, czekamy chwilę.
Zapraszamy bliżej.
Szanowni Państwo, idąc za słowami Pani Marszałek i Pani Przewodniczącej, dla nas to bardzo ważne wydarzenie, wydarzenie, które ma na celu właśnie poprawę komfortu życia naszych mieszkańców, czego chyba nam wszystkim na sercach najbardziej leży. Dzisiaj te przysłowiowych dziewięć budynków, które w ramach projektu zostanie zrealizowanych dzięki pozyskanemu dofinansowaniu, za które serdecznie zarówno na ręce Pani Marszałek, całego zarządu, ale również na ręce radnych Sejmiku Województwa Łódzkiego i całego tego wsparcia bardzo serdecznie dziękuję. Mamy rzeczywiście wiele do zrobienia w naszych obszarach miejskich. W mieście Zgierzu wiele się dzieje, zwłaszcza w otoczeniu takich perełek kulturalnych, kulturowych w naszego, naszej aglomeracji łódzkiej. Park Kulturowy Miasto Tkaczy, ulica Dąbrowskiego, obszar parku. Te dziewięć budynków często związanych z historią e, miasta okresu dziewiętnastego wieku i lat późniejszych momentów rozkwitów. Dzisiaj dzięki tej konkretnej inwestycji zyska nową jakość, nowy komfort funkcjonowania życia mieszkańców z zmodernizowanymi w pełni kamienicami i oficynami, które dzięki podłączeniu do sieci cieplnej zapewnią najlepsze komforty. I tak jak pani marszałek powiedziała, to nie nasze ostatnie słowo. W tym projekcie mamy jeszcze parę dokumentów wykonanych w ramach środków pozyskanych z funduszy norweskich i zamierzamy je skrzętnie wykorzystać na kontynuację prac właśnie dla ulicy Dąbrowskiego, dla pozostałych obiektów będących własnością miasta, po to, aby stwarzać coraz lepsze warunki. Gorące jeszcze raz podziękowania, bo te czternaście i pół miliona łącznej inwestycji, a dziesięć i pół miliona dotacji pozwoli z całą pewnością spełnić oczekiwania i potrzeby dla nas wszystkich.
Panie prezydencie, mogę zapytać jeszcze o, bo ulica Dąbrowskiego, y, trwa remont, niedługo rondo, a czy jest możliwość, że tutaj przy tych fabrykach powstanie jakaś galeria?
Szanowni Państwo, pan redaktor słusznie zauważa, że rzeczywiście jesteśmy w, w obszarze coraz dalszych zmian i uwidacznianych zmian. Ulica Dąbrowskiego jest tego najlepszym przykładem. Pani marszałek o tym również mówiła, wjeżdżając, ten obszar jest prze-, przekształcany, zrewitalizowana przestrzeń parkowa, widoczny na końcu ulicy Dąbrowskiego pałacyk, Urząd Stanu Cywilnego, powstające rondo i sąsiedztwo dawnych zakładów Zota, które w tej chwili poddawane są procesom inwestycyjnym w zakresie stworzenia miejsca do codziennego bytowania dla naszych mieszka-, mieszkańców, miejsca komercyjnego, jednakże takiego, które w obszarze nowego centrum miasta, jak w naszym mieście się o nim mówi, jako tej, tego konkretnego osiedla jest bardzo niezbędne i oczekiwane. Będzie również najlepszą wizytówką tych zmian dalszych zachodzących i mam nadzieję, że dzięki temu, dzięki inicjatywom publicznym, dzięki inicjatywom naszego samorządu, przy wsparciu samorządu województwa łódzkiego, także te prywatne własności będące również w ich otoczeniu będą zyskiwać nową jakość, nowy wygląd i ty, tym samym zmieniać oblicze miasta.
Czy mówimy tylko o elewacjach?
Mówimy o kompleksowej termomodernizacji, a więc elewacje, stolarka okienna, drzwiowa, to także chociażby izolacja fundamentów, docieplenie wewnętrzne, bo mamy obiekty zabytkowe, które ze względu na swój charakter, na swój wygląd zewnętrzny będą pod opieką konserwatora musiały być zachowywane w tym obecnym kształcie, ewentualnie w przypadku ich konieczności odtwarzania. Do tego poszycie dachowe, zmiana również układów wewnętrznych, ciągów komunikacyjnych tej całej części wspólnej. To wszystko w ramach tego projektu będzie zrealizowane dla dziewięciu obiektów, tych czterech głównych mieszczących się praktycznie w pierzei ulicy, ale także oficyn, które mieszczą się na dziedzińcach, a są to miejsca charakterystyczne. Nie reklamując, jeden z filmów między innymi był tutaj ostatnim czasem kręcony na podwórku właśnie tej kamienicy, przy której jesteśmy.